Między nami mówiąc.
Zakończyła się już audycja Między nami mówiąc, ale zostańcie z nami. Przed mikrofonem cały czas Franciszek Cofta, no i chyba audycja Między nami mówiąc troszeczkę jeszcze zostaje, a na pewno zostają ci, którzy są między nami, ponieważ z nami zespół Alios Illos, czyli muzyczny zespół młodzieżowo-studencki pochodzący ze Swarzędza, wywodzący się z jednego z tamtejszych duszpasterstw przy parafii Zbawiciela. A z nami Zosia Trawińska i Natalia Branecka. Dobry wieczór wam.
Cześć.
Cześć.
No i jak to było? Pewnego czwartkowego wieczoru, dokładnie w Wielki Czwartek, właśnie przez duszpasterstwo powstał młodzieżowy zespół muzyczny. Jakie są tego początki?
Tak, więc jak mówisz, w Wielki Czwartek stwierdziliśmy, że czas się najeść e, i, e, i pojechaliśmy do McDonalda. No i jedząc, e, nagle zaczęliśmy śpiewać, e, bodajże to był Krąg Życia z Króla Lwa. I wszystkim się tak dobrze śpiewało, że nagle ktoś rzucił pomysł, że a może założyć zespół i zrobić e, koncert e, z piosenkami bajkowymi. No i ten pomysł tak, na początku oczywiście wszyscy mówią, haha, dobry pomysł, no ale tak wszyscy brali to um, z przymrużeniem oka.
Mhm.
No ale ten pomysł gdzieś tak krążył, krążył. No i um, hasło zostało rzucone, zaczęły się pierwsze próby, no i nagle koncert.
I parę miesięcy później pierwszy koncert. Śpiewacie utwory bajkowe, kolendy, musicalowe. Jakie są wasze kierunki? Co najbardziej lubicie?
Myślę, że każdy z nas lubi coś innego i chcemy to jakoś połączyć, żeby każdy czuł się w tym dobrze, żeby każdy mógł wykonać coś, co tak jakoś leży mu na sercu, co, z czym dobrze się czuje.
Mhm.
I myślę, że trzeba tutaj też podkreślić to, że nie mamy żadnego wykształcenia muzycznego. Jesteśmy po prostu grupą, która lubi śpiewać, której sprawia to radość, yy, której jest to pasją. I liczy się tutaj bardziej taka nasza wytrwałość i właśnie chęć robienia tego, niż jakieś konkretne wykształcenie.
No właśnie, wywodzicie się jakby trochę ze wspólnoty parafialnej, e, chociaż swoim śpiewem nie działacie tylko w parafii, ale po prostu inspirujecie cały Swarzędz. E, ale ta wspólnota pewnie pomogła to, że tam się znaliście jakoś wcześniej.
Tak, no yy,
I połączyły was potem już tylko wspólne pasje do śpiewu.
to prawda, prawda. To, że się znaliśmy, już wiedzieliśmy, jakie są nasze możliwości, umiejętności, yy, komu na yy, co możemy powierzyć, yy, kto na ile z siebie może dać. I to też pozwoliło nam na rzeczywiście spełnienie jakiejś tej wizji, bo, bo po prostu znaliśmy siebie i wiedzieliśmy kto, co i jak.
Mhm.
Alios illos, nazwa brzmi mądrze i ciekawie, znaczy to z łaciny tacy inni. No właśnie, jacy inni i skąd to cała nazwa?
Początki nazwy wywodzą się z internetu. Wujek Google, dobra rada, nas zaczął wspomagać. Pewnego razu wpisaliśmy do wyszukiwarki, jaka jest najlepsza nazwa dla zespołu. I tak po...
Najlepszy sposób na znalezienie wszystkiego.
Dokładnie. I tak po chwili szukania yy, natrafiliśmy na jedno, yy, jedno, jedną taką nazwę.
<laughs>
Yy, Tacy nie inni, po polsku.
Mhm.
No i tak początkowo grupa przyjęła taką nazwę, ale po czasie stwierdziliśmy, że będziemy jeszcze szukać, może coś zmieniać. Stwierdziliśmy, a może w innym języku zabrzmi to lepiej, bo podobno wszystko, co się powie po łacinie, brzmi, brzmi mądrze.
No i od razu łacina. <laughs>
Więc poszliśmy w te klimaty i w ten sposób powstało Alios Illos, czyli tacy inni, bo każdy z nas jest inny, ale razem tworzymy wspaniałą wspólnotę.
No właśnie, razem tworzycie też wspaniałą wspólnotę, więc jest to na pewno coś więcej niż tylko zespół. Mówiliście też, że nie wszyscy macie jakieś wielkie wykształcenia muzyczne, ale jest to taka aktywność, taka rzecz, która towarzyszy wam po takich codziennych obowiązkach, zajęciach po studiach. No właśnie, czym dla was jest ten Alios Illos?
Myślę, że przede wszystkim pozwala nam się na nowo zatopić w dziecięce marzenia. Kiedy patrząc przez pryzmat tego koncertu bajkowego, ktoś mógł się przebrać za Elzę, ktoś za Aladyna, jakąś mała syrenka, to właśnie oderwaliśmy się od tej codzienności i odnowiliśmy, ożywiliśmy te takie marzenia i dziecięcą wyobraźnię, która gdzieś z wiekiem często zanika. I myślę, że to jest to.
Natalia?
To nam pomogło dorzucić do naszego życia z powrotem trochę takiego koloru w tej szarości, w tej naszej codzienności i pomogło, pomaga nam też odrywać się od tych codziennych obowiązków, no i trochę zatopić w tym świecie fantazji.
Czyli takie po prostu poczuj dziecięcą radość.
Dokładnie.
A jeżeli wy także chcecie poczuć dziecięcą radość i posłuchać trochę dobrej muzyki, to będzie taka okazja, ponieważ Alios Illos wraca na, na sceny, na swarzędzkie sceny, chciałem powiedzieć światowe, na światowe sceny z koncertem musicalowym już dwudziestego szóstego października o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. Co będziemy tam mogli usłyszeć?
Będą pojedyncze piosenki z musicalu Alexander Hamilton. Również będzie, będą piosenki z musicalu The Greatest Showman.
Oraz Narodziny Gwiazdy, tego przeboju niedawnego z kin. No i myślę, że taką piosenką, którą chcemy przekazać jak najwięcej, to jest piosenka Czas Miłości z musicalu Rent.
I gdzie ten koncert dokładnie się odbędzie?
W salce parafialnej obok parafii Chrystusa Jedynego Zbawiciela u nas w Swarzędzu.
Czyli dwudziestego szóstego października, godzina dziewiętnasta trzydzieści, salka parafialna przy parafii Zbawiciela. I to nam wystarczy. W Swarzędzu, ten przy rondzie.
Tak.
<laughs> Z nami była Natalia Branecka, Zosia Trawińska, zespół Alios Illos, przedstawiciele zespołu, czyli po prostu ci, którzy są między nami i też trochę nas inspirują. A teraz czas na miłość, czas miłości. Dziękujemy wam za spotkanie. A w naszych głośnikach właśnie czas miłości. Niech to będzie też zaproszenie na ten koncert.